Witam wszystkich. Właśnie wyruszyłem z psem na spacer do lasu. Mamy dwudziestego drugiego sierpnia. Idę rozejrzeć się za grzybami. Ostatnio było pauzy z grzybami, bo trochę sucho. Ale teraz popadało. Wczoraj chyba. Może to, to jest trochę za szybko, żebym ruszył na grzyby. Za dwa dni może by było lepiej. No ale mamy środek tygodnia, to, to się przejdę teraz, bo w weekendy jest dużo ludzi i nie chce mi się między ludźmi zbytnio chodzić. Jest za, za bardzo tłocznie tutaj w tych miejscach, w tych okolicach, gdzie chodzę na grzyby. Kala, chodź! Przynajmniej z Kalą przejdę się, jakiś spacer zrobię. Jeżeli nie znajdę grzybów, to i tak będzie spoko. Mamy godzinę po szóstej rano, także będę działał. Idę się rozejrzeć za tymi grzybami i życzę Wam miłego oglądania. Do zobaczenia. I przeszedłem się na taką drogę obok. Tu jakieś kureczki rosną. Co niektóre może powyzbieram. I będę szedł dalej. Ogólnie, ogólnie za prawdziwkami bym wolał pochodzić. No ale jak kurki rosną, to trzeba je zebrać. No i tam, tam mniej więcej zbierałem kureczki. Idę dalej drogą i tu kolejne rosną. To też powyzbieram. Nie są duże, ale nie są też małe całkowicie. Także to też wyzbieram i idę dalej. No i tam nieopodal zbierałem te kurki też e, cały czas na drodze. Tutaj kolejne na drodze rosną, tutaj. Pełno maluszków. Tu jest drobnica, nie wiem czy to widać. Drobnica tutaj rosną. Wszystko na drodze. Tutaj o, te tu są większe. Nic, pozbieram to i działam dalej. No i tutaj trochę wyzbierałem tych większych kurek, te mniejsze zostawiam. Niech sobie rosną. Tutaj też są takie nie za duże, ale wezmę je i będę szedł dalej. No i obeszłem tamtą na dole drogę. Teraz skieruję się na taką inną dróżkę. Może na tych drogach więcej pozbieram grzybów. Idę zobaczyć. Ogólnie chcę się rozejrzeć za prawdziwkami, ale jak kurki rosną, to fajnie je też pozbierać. Zaraz wyjdę na taką drogę i trochę się cofnę, a po chwili będę wchodził na górę za prawdziwkami. No i wyszedłem na taką drogę.
I tutaj znowu drobnica rośnie. Rozglądam się w koło. Przejdę się jeszcze wzdłuż, wzdłuż tej drogi w dół. Cofnę się i wtedy uderzę na taką wielką górę. No i cofnąłem się tu w dół, idę spo... Chyba że coś jeszcze tu widzę, kurczę. Czy mi się wydawało? Wydawało mi się chyba. Bo przed chwilą zbierałem kurki tutaj w tym miejscu. Parę zostawiłem takich. Jeszcze są, ale to malutkie. O, takie. Nie wiem, czy widać takie kureczki. Także wszystko na drodze na razie. Zbieram tutaj. Zostawiłem parę. O, tutaj jeszcze są maluszki. Kala, chodź. Tutaj, tutaj. No i takie kurki są. Idę dalej. No, odbiłem już z tamtej drogi. Kieruję się ku górze. Za prawdziwkami się rozejrzeć, ale po drodze jeszcze jakieś kurki rosną. Coś takiego. Eee, gdzieś jeszcze widziałem tutaj obok. Coś takiego. A same takie, mówię, małe. Ale trochę już ich mam. Tutaj są schowane. To są takie maluszki. Nie ma jakiegoś większego wysypu tych kurek teraz. W tych miejscach. Takie mniejsze ja zostawiłem, bo nie chce mi się ich aż zbierać, takich małych. Rozglądam się dalej. No i obeszłem moją górę, <clears throat> taką na, z miejscami na prawdziwki, ale nic nie znalazłem. Jeszcze nie ma tego drugiego wysypu, bo wcześniej tam jakieś znajdywałem grzyby, jakiś czas temu jakieś prawdziwki. A teraz w tych miejscach akurat jeszcze nie ma tego drugiego strzału. Kurczę, porozglądam się powoli. Będę musiał chyba uderzyć gdzieś na kurki. Porozglądać się, bo te kurki rosną, ale też nie są jakieś wielkie. Są takie średniawki. Tutaj też zawsze miałem dużo prawdziwków w tym miejscu. Widzę puszki. No nie ma nic, kurczę, nie ma, nie ma, nie mogę nic znaleźć. A takie miejsce na prawdziwki, co tu było? To naprawdę się wchodziło, nazbierało trzy wiadra i szło do domu. Dobra, rozglądam się dalej. Jakiś czas znajduję pojedyncze jakieś kurki też przy drodze. Wcześniej znalazłem Parę i teraz też parę. Takie. Nie wiem. Te kurki zaczęły teraz gdzieś pojedynczo rosnąć. Nie mogę znaleźć jakiegoś placu większego, ale idę się rozejrzeć. Przemieściłem się trochę, w sumie parę kroków, w inny las obok. Coś tutaj widzę. Jakieś kurki. No to tutaj w tym miejscu miałem też te kurki większe, o. Tylko one są takie rozciepane. Jedna, druga. Jakieś takie rozciepane są. Tylko dwie. Kiedyś tu miałem więcej tych większych kurek. Porozglądam się dalej. No szkoda, że tych prawdziwków nie ma w tych miejscach. Obeszłem, obeszłem moje miejsce takie jedno jeszcze. I weszłem na inne miejsce i znowu są tutaj jakieś maluszki. Nie ma dużych kurek, kurczę. Coś takiego. Nic specjalnego. No te małe już zostawię. Dobra, mam te... Wziąłem tą garstkę jakąś. Idę, idę dalej. Porozglądać się. No i co? Podeszłem sobie na mój obóz i nie znalazłem. Tam pojedyncze jakieś kurki znajdowałem, ale prawdziwka żadnego. Trochę tych kurek na dnie siatki jest, może jedna trzecia siatki. Nic, może jeszcze się przejdę. Zobaczę. Wyszedłem za prawdziwkami, a wracam z kurkami. Kurczę, myślałem, że będą prawdziwki rosły, ale jeszcze nie ma tego wysypu. Kala się trochę napije, ja się trochę napiję. Chwilę posiedzę i może się przejdę jeszcze gdzieś w jakieś miejsce. No i co, przeszedłem się jeszcze w jedno miejsce i nic nie było. W sumie taki krótki spacer zrobiłem. W moich paru miejscach nie było prawdziwka ani jednego. Parę kurek, takich średnich, małych. Ale przynajmniej spacer sobie z Kalą zrobiłem. No i idę do domu, idę się ogarnąć. I może dzisiaj na ryby wyskoczę. Jeszcze zobaczę, pogoda jest w miarę spoko, ma padać po południu, ale o siedemnastej już nie ma padać, ma być pochmurnie. Temperatura jest taka, troszeczkę no chłodniej jest. Ma być trzynaście stopni, wieczorem dwanaście czy dziesięć, jakoś tak. Zobaczę. Także z tego miejsca będę się z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.